Witajcie, witajcie w dzisiejszym odcinku z vlogu kosmetycznego. Ja jestem Diablo. No, taka ksywka. Nie wiem czemu. A tak na serio się nazywa Misia, Misia, Misia. Dobra, nieważne. Ale dzisiaj wam właśnie pokażę moje kosmetyki i sorry, że tak mylę, ale no, nie moja wina. <laughs> Więc trochę nie ogar, więc dobra. Dobra, więc pierwszą rzeczą, którą jest pierwszą rzeczą, którą kupiłam, to jest właśnie takie jajko. Jest to, no wiecie, to nie jest jakiś eggs, znaczy nie wiem, jak się mówi, to wiesz, wiecie, to nie wiem, czy to jest podróba, czy co, ale no, jest takie sobie jajko. I nie wiem, czy świeci, czy nie, ale nieważne. Pachnie maliną i kupiłam, w ogóle wszystko jest z Rossmanna i to kupiłam właśnie z Rossmanna. Dobra, to będzie sobie stać, o. A i to jest ogólnie koszyk, w którym trzymam te kosmetyki. Dobra. Sorry, ale musiałam się poprawić trochę. Dobra, kolejną rzeczą, którą kupiłam. Znaczy, bo to ja był oddzielnie, a teraz będą trzy kosmetyki, które kupiłam razem. I to jest następna rzecz, którą kupiłam, to też z Rossmanna. Wszystko z Rossmanna, tak jak mówiłam. Lakier French Manicure. Nie wiem, czy z Paryża, czy nie. Znaczy z Francji, czy z Paryża, to nieważne. Z firmy Wibo. O. I właśnie ja mam teraz pomalowane na ten kolor paznokci. Jest to taki jasny róż. Proszę bardzo. No, ładnie się prezentuje, ładnie, ładnie. O. Dobra, i to była druga rzecz. Teraz, znaczy pierwsza, którą razem kupiłam. A to jest druga, którą razem kupiłam, Baby Lips. Moim zdaniem dość znana pomadka dla dzieci. Nie wiem, czy dla dzieci, bo czy dla dorosłych też, ale jest baby, więc... Ło! Co ja zrobiłam?
<laughs> Sorki. Ma taki kolor, ja już ją wam wyciągam. To jest ogólnie, wiecie, ładna ta, no wiecie, nie wiem, jak zapomniałam. Dobra, nieważne. Mówiłam, że jestem nieogar, więc dobra. O, to jest taki kolor. Tu już mi trochę ten, bo trochę już nie ma z prawej strony, ale <laughs> przy pierwszym otwieraniu spadło mi na ziemię, więc trochę lama ze mnie jest. Zaczekajcie. Nie wiem, czym pachnie, ale naprawdę pięknie. Chyba najpiękniej z tych moich wszystkich kosmetyków. A i trochę mam niezręcznie, ale nagrywam na dywanie. <laughs> Więc tak jest. Trochę nie ogar. No. Dobra. To jest pierwszy kosmetyk. Znaczy drugi. To jest Rossmanna. Kolejna rzecz jest to krem do rąk i paznokci glicerynowy z firmy, nie wiem, czy to jest właśnie firma, czy nie, ale 4 pory roku. 24, 24 godzin ochronnym. Tu macie witamina F i olej kanola, zapach wiśni japońskiej. Proszę bardzo, mogę otworzyć. To też jest z Rossmanna. To jak wszystko. O, taki sobie. No bardzo dobry. No. Ostatnia rzecz jest to balsam do ust Bielenda, olejek marula. Pachnie, znaczy na opakowaniu napisało, że pachnie jak słodki deser. O. Naprawdę pięknie pachnie. No. I naprawdę jest właśnie błyszczy się na ustach, tak jak Baby Lips i chyba to jak, ale nie wiem. Nie wiem, jak chyba nie. Dobra, więc to są te Baby Lips, lakier Baby Lips i te krem do paznokci i rąk. Oj, jaki z nimi ogar. Jak mnie to wkurza. Są to te wszystkie trzy kosmetyki kupiłam razem.
Ten oddzielnie, to jajko. O, może tak wam pokażę. Sorki za mój palec, ale mówię, że czasem nie ogarnę. To kupiłam oddzielnie te trzy razem, a ten dostałam na Dzień Kobiet od chłopaków z klasy. Każda dziewczyna dostała takie coś, takie ten. A i sorry za to, ale to mi podtrzymuje telefon, więc... O. Ja lubię tego, bo to nie stoi, więc... I tu ogólnie trzymam w takim pudełeczku. Więc tak. Więc to będzie chyba wszystko. No, bo nie mam już więcej kosmetyków. Jak na razie, ale oczywiście będą się pojawiać vlogi, bo będę sobie kupować. No. Na pewno będę sobie kupować, bo zbieram właśnie. Wiecie, że mam to w takim... Dobra. A ja teraz właśnie będę się z wami żegnać. Lajkujcie, subujcie i komentujcie. Więc ja się z wami żegnam, to cześć!